Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj znowu Steel Beasts. Tym razem przyjrzymy się systemowi celowniczemu. Nie systemowi kierowania ogniem, a właśnie systemowi celowniczemu w czołgu T-72M1, który także użytkowany jest przez Wojsko Polskie. No i zobaczymy, dlaczego ten wóz w zasadzie nie najlepiej sobie radzi na współczesnym polu walki w walce z nowocześniejszymi maszynami. No i zacznijmy. Oczywiście wnętrze. Można zauważyć, że amunicja jest dosłownie wszędzie. Ładunek miotający znajduje się pod kolanami działonowego, tak samo jest w wypadku stanowiska dowódcy. A tak wygląda celownik. Ta czerwona kropka to dalmierz laserowy. Natomiast wyprzedzenie trzeba odliczać ręcznie. Trzeba pamiętać także o tym, że automat ładujący działa tylko w momencie, kiedy działonowy nakaże mu załadowanie naboju. Spróbujmy. Jeszcze raz. O, trafienie. Ten celownik, czyli TPD-K1, dysponuje stałym przybliżeniem tylko na poziomie 8 razy. No jest bardzo prosty. Na dość duże odległości raczej nic nim nie zauważymy. Nie ma termowizora. Jest tylko celownik nocny, ale on w dzień nie działa. Trafienie w cel może być naprawdę problematyczne, szczególnie w dalszych odległościach i przy strzelaniu amunicją inną niż podkalibrowa, która ma dość wysoką prędkość wylotową. No jest tutaj akurat to trafienie łatwiejsze. Jak widać, nie zawsze się to udaje. Szczególnie jeżeli cel jest szybszy, trafienie może być dość problematyczne.
No jest to bardzo prosty system. Jedyna poprawka, jaka jest przez niego regulowana, to poprawka na odległość do celu. Nic więcej. Dlatego w terminologii radzieckiej nie było to urządzenie nazywane systemem kierowania ogniem, a właśnie systemem celowniczym. Ogólnie czołgi T-72 do modelu T-72 B3 bodajże i B2, który nie został wprowadzony, nie posiadały SKO żadnego typu. Można się o tym przekonać także w Steel Beasts, gdzie jest dostępny także czołg T-72B1, a więc uproszczony wariant czołgu T-72B, ale dysponujący praktycznie takim samym SKO. Udało się. Wyniki na tym wozie zawsze są słabe. Ze względu na ograniczenia techniczne, nawet jeżeli ktoś bardzo dużo na nim ćwiczy, no jest po prostu niemożliwe, żeby na oko udało się ocenić poprawkę na ruchomy cel dokładnie za każdym razem. Jak widać. No, udało się, bo zakręcał. Także obrót wieży, pomimo tego, że jest stosunkowo mała i lekka, jest dużo wolniejszy niż w wypadku maszyn zachodnich, w wypadku których wieże są dużo cięższe i większe. Ale mimo wszystko tutaj różnica w napędach wieży no jest znacząca. W czołgu T-72M1 dowódca jest w stanie mniej więcej naprowadzać uzbrojenie główne na cel, ale nie jest w stanie go kontrolować. Używa do tego przycisku na kontrolerze swojej kopuły obserwacyjnej.
Z T-72 na strzelnicy można troszeczkę oszukiwać. Nawet jeżeli dowódca zakomunikuje nam, że cel należy ostrzelać amunicją kumulacyjną, możemy troszeczkę oszukać i cały czas ładować przez automat amunicję podkalibrową. No jak widać, jest to do tej pory chyba mój najgorszy wynik na strzelnicy. 63 punkty na 100. Celność to 58%, czyli 10 na 17 wystrzałów, no 7 wystrzałów było niecelnych. No i średni czas do zniszczenia celu to 18,4 sekundy. To jest bardzo dużo. No taki jest T-72M1 i powinno to rozjaśnić troszeczkę między innymi dlaczego choćby w Polsce te wozy uchodzą za niespecjalnie precyzyjne, jeżeli chodzi o prowadzenie ognia. No i cóż, dziękuję i do następnego razu.